Punktem zwrotnym w historii Pogoni był dwa tysiące ósmy rok. To wtedy sekcja piłki nożnej zaczęła funkcjonować jako samodzielna organizacja. Zmian domagali się między innymi kibice, którzy robili wszystko co w ich mocy, aby uratować klub. Po długich rozmowach i negocjacjach M K S Pogoń Siedlce pozostał klubem wielosekcyjnym, zaś M K P Pogoń Siedlce przejął pieczę wyłącznie nad piłką nożną. Na pierwsze sukcesy nie trzeba było długo czekać. W dwa tysiące dziewiątym roku Pogoń wydostała się ze szczebla wojewódzkiego i awansowała do trzeciej ligi. Dwa lata później drużyna pod wodzą Grzegorza Siedleckiego i Grzegorza Wędzyńskiego wywalczyła promocję do drugiej ligi wschodniej. Sukces zbiegł się w czasie z oddaniem nowego stadionu w Siedlcach. Obiekt na dwa tysiące dziewięćset jeden widzów poszerzył sportową ofertę miasta i już w pierwszym meczu trzeciej ligi z Wartą Sieradz był świadkiem ogromnych emocji. Pogoń przegrywała zero dwa, ale zdołała doprowadzić do wyrównania. Kilka godzin później stało się jasne, że kolejny sezon siedlczanie spędzą w drugiej lidze wschodniej. Pogoń okrzepła w drugiej lidze wschodniej, ale przed sezonem dwa tysiące trzynaście czternaście nie mogła sobie pozwolić na średniactwo z powodu centralizacji rozgrywek. Drużyna dowodzona przez Daniela Purzyckiego świetnie punktowała jesienią, nieco gorzej wiosną, ale koniec końców z drugiego miejsca awansowała do pierwszej ligi. Siedlecka drużyna wróciła na drugi szczebel rozgrywkowy po sześćdziesięciu pięciu latach. Pogoń spędziła cztery lata w pierwszej lidze. W tym czasie mierzyła się z tak uznanymi firmami jak Widzew Łódź, G K S Katowice czy Zagłębie Sosnowiec. W pierwszym sezonie biało-niebiescy uratowali się przed spadkiem po zwycięskich remisach w barażach z Rakowem Częstochowa. W czwartym sezonie na zapleczu Ekstraklasy niewiele wskazywało na spadek Pogoni. Na kilka kolejek przed końcem siedlczanie mieli dwucyfrową przewagę nad miejscem barażowym. Niestety, po ostatniej kolejce biało-niebiescy znaleźli się na zagrożonej lokacie. Na domiar złego w barażach Pogoń okazała się gorsza od Garbarni Kraków i spadła do drugiej ligi. Czas spędzony w drugiej lidze był trudny. Pogoń przeżywała problemy finansowe i organizacyjne. Afera witaminowa, połączona z nieudolnością polsko-amerykańskiego zarządu, sprawiła, że klub znalazł się nad przepaścią. Na szczęście Łukasz Jarkowski wraz z innymi działaczami i przedstawicielami siedleckiego biznesu zdołali uratować Pogoń. Akcja Ratuję Pogoń zatoczyła szerokie kręgi. Klub stanął na nogi, czego dowodem były awans do jednej czwartej finału Pucharu Polski oraz na osiemdziesięciolecie klubu do pierwszej ligi. Drużyna dowodzona przez Marka Brzozowskiego zapisała się w historii jako mistrzowie drugiej ligi.
Pogoń to nie tylko seniorzy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku siedlecki klub stał się drugim w Polsce, który mógł pochwalić się trzema seniorskimi awansami w jednym sezonie. W Mościbrody Akademii M K P Pogoń Siedlce trenuje ponad pół tysiąca dzieci. To dzięki nim wiadomo, że przyszłość będzie biało-niebieska.